Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych. Ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci, żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem był śmiertelnym, kto o wolną Polskę walczy. Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Za żadne skarby zmienię swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. To jest przeciw psom, co plują na ofiarę waszej śmierci. Za walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. W miejscach ateńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany kłamstwa pękną, Polacy na nogi staną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną.
Wśród tych wszystkich osób, które wystartowały dzisiaj w naszym mieście, w Przemyślu, jest bardzo dużo osób młodych. Są dzieci, jest młodzież, w związku z czym jest to wspaniałe i piękne świadectwo ich patriotyzmu. Bieg Tropem Wilczym, bieg pamięci żołnierzy wyklętych, to już czwarty taki projekt w Polsce, a drugi w Przemyślu, którego głównym organizatorem i koordynatorem jest Fundacja Wolność i Demokracja. Patronat narodowy objął nad tą całą inicjatywą prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Dzisiaj punktualnie o godzinie 12 w 180 miastach Polski, a także i za granicą wystartowało bardzo wielu biegaczy. Bardzo się cieszymy, że również Przemyśl mógł wziąć udział w tej niezwykłej akcji, ponieważ głównym celem, główną ideą tego biegu edukacyjnego jest właśnie propagowanie treści historycznych, jest upamiętnianie żołnierzy wyklętych. Na dwóch dystansach wystartowało dzisiaj 350 zawodników. Pierwszy dystans na odległości 963 metrów. Jest to odwołanie do daty śmierci ostatniego z żołnierzy wyklętych, Józefa Franczaka o pseudonimie Lalek. To właśnie on w 1963 roku oddał swoje życie na ziemiach Lubelszczyzny. Stąd właśnie ten symboliczny dystans. Natomiast drugi dystans to 7 kilometrów. Trasa niezwykle malownicza, trasa przepiękna, ponieważ umiejscowiona na terenach naszego miejskiego parku. Natomiast również jest to trasa bardzo trudna, ponieważ jest dużo podbiegów, momentami jest bardzo ślisko poprzez kostkę brukową i kamienie, które znajdują się na tej trasie. Zawodnicy jednak świetnie dali sobie radę, pokazali, że dzięki biegowi można dać taką lekcję historii. Lekcję historii upamiętniającą tak ważne dla nas Polaków osoby jak żołnierze wyklęci.
Cieszę się bardzo, że takie wydarzenie mamy w naszym historycznym mieście Przemyślu. Coraz więcej jest chętnych, aby uczestniczyć w tego typu wydarzeniach. To jest doskonała lekcja historii dla dzieci, młodzieży, jak również dla osób dorosłych. Oprócz tego, że możemy przeżyć tutaj historię Polski, to również możemy aktywność fizyczną propagować poprzez właśnie bieganie. Na tym krótszym dystansie 1963 metry wśród kobiet. Pierwsze miejsce zajęła Maria Szumada, drugie miejsce Magdalena Pępuś oraz trzecie miejsce Anita Lech. Pierwsze miejsce wśród mężczyzn Damian Kic, drugie miejsce Maciej Tomaszewski i trzecie miejsce Wójcicki Grzegorz. Na dystansie poważniejszym, dłuższym, trudniejszym, 7-kilometrowym pierwsze miejsce zajęła Monika Gielżyńska-Wywrot, drugie miejsce Sylwia Majcher, trzecie miejsce Magdalena Winiarczyk. Wśród mężczyzn najszybszy był Andrzej Szpunar z Rzeszowa, drugie miejsce zajął Mieczysław Jałocha oraz trzecie Michał Korlatowicz.
To zachęta do tego, żeby uznawać bohaterów przez całe lata, uznanych za bandytów, za przeklętych, a nie wyklętych, jak dzisiaj ich szlachetnie nazywamy. Więc jest okazja do czczenia, jak każdą inną rocznicę państwową, narodową, którą w naszym mieście obchodzimy zawsze bardzo godnie, tak i tę datę.
Rocznicę czy święto żołnierzy wyklętych. Tak więc jest nas bardzo dużo, 350 osób, byłoby więcej na pewno, gdyby lista zamknięta. Ja biegłem na krótszym dystansie, ale co roku obiecuję się, że może w następnym. Ważne, żeby zachęcać. Ja zachęcam, żeby nas za rok było jeszcze więcej, by jeszcze większa ilość przemyślaków i ludzi spoza, gości naszych oddała hołd tym, którym ten hołd się należy. A oprócz tego jest to zachęta do aktywnego spędzania czasu, także świętowania, aktywnego świętowania, biegając na rowerze czy w inny aktywny sposób. To także jest lekcja patriotyzmu, bo jako Polacy musimy być silni, musimy mieć siły, żeby sprostać tym trudnościom i wewnętrznym, i tych, które nas być może czekają. Najważniejsze, że jest nas bardzo dużo. Pan Bóg dał piękną pogodę. Cieszmy się i świętujmy.
Trasa jest mi znana, dlatego że ja tutaj trenuję, przygotowuję się do biegów. Wiem, z kim startuję, wiem, jakie jest moje miejsce w szeregu. Także jest zgodnie z planem. Drugie miejsce, tak jak było, zawodnik, który był przede mną, jest mocniejszy.
W Przemyślu w biegu Żołnierzy Wyklętych bierzemy udział drugi raz. Jesteśmy z Zakładu Pracy, z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej z Rzeszowa. Jest to reprezentacja biegaczy. Tak jak w poprzednim roku, w tym roku również wzięliśmy udział. Trasa bardzo wymagająca, urozmaicona, ciekawa, dwie pętle, teren górzysty, wymagający teren, ale jestem bardzo zadowolony. Udało mi się po raz pierwszy wygrać bieg Open, także tym bardziej jestem zadowolony. Oprócz tego wiadomo, bardzo patriotyczna uroczystość, tym większa satysfakcja.
Bieg okazał się dość ciężki, bo jednak trasa była taka wytypowana na dość taki górzysty, dużo podbiegów i zbiegów, ale bardzo, bardzo fajnie wspominam ten bieg, bardzo było fajnie. Bardzo emocjonalnie podchodzimy do tego jednak, że to jest bieg ku pamięci żołnierzy wyklętych, jest to taka tradycja staje się u nas, prawda? I ku pamięci biegniemy.
Bardzo się cieszę, że mogłam wziąć udział w tym szczególnym wydarzeniu, w tym przedsięwzięciu Tropem Wilczym, Biegu Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Co prawda nie jako zawodniczka, konferencjerka, ale tym bardziej chylę czoła przed wszystkimi biegaczami, którzy poprzez swoje zaangażowanie, poprzez swój wysiłek pokazali, że bieganie to nie tylko zdrowy styl życia, to nie tylko zdrowa rywalizacja, ale także wzniesienie się poprzez sport do wartości wyższych. Pokazali oni, że poprzez właśnie bieganie można uczcić pamięć tych osób, które są dla nas Polaków szczególnie ważne.